Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, witajcie. A gdzie ty się spóźniłaś? Spóźniłaś się, czarnuszka. Piękny, słoneczny dzień dzisiaj. Witajcie, witajcie. Piątek. Piątek, piąteczek. Już zaraz wodę przyniosę. Będzie picie świeże, świeże ziarno i zaczynamy dzień. Zaczynamy piątek w kurniku Bożenki. Witajcie. No już, już. Już, już, Zosia. Twoja woda, twoja woda, Zosieńka. Już, już. Już dostaniesz wody, chodź. Proszę bardzo. Czekaj, czekaj. Proszę bardzo. Twoja woda. Zosia. Zosia musi sprawdzić świeżą wodę codziennie. Dobra woda? Świeżutka, co? Z każdego kubeczka musisz sprawdzić. Ale dobra.
Ale dobra. Mm, mm, mm. A im spokój od samego rana, Stefan. Wszystkie przyszły teraz pić. Z jednego kubeczka. Nawet Stefan, tak? Hmm? Aj, kurki moje, kurki. Nowość będą miały. Melona. Zobaczymy, czy im będzie smakował. Też dzisiaj kupiliśmy arbuzy, bo były w bardzo dużej promocji. Więc zarówno dla mojego wnuka, który jutro przyjeżdża, jak i dla kurek i dla wszystkich zresztą. Ale dzisiaj zobaczymy, czy będzie im smakował melon. Czekajcie, czekajcie. No, czekajcie, położę wam tu w cieniu, żeby nie w słoneczku. Stefan, proszę. No i co? I co? Pierwsze oczywiście pestki są do zjedzenia. Najbardziej ulubione ze wszystkiego. Z dyni też pierwsze pestki, ale chlapiecie. Ojejku, smakuje wam. Nie chlapać. No tak, czarnuszka, widzisz coś nowego. Smakuje.
Różne owoce i warzywa trzeba im dawać. Wtedy różne składniki, różne witaminy, różne dobre składniki dla ich zdrowia. Oczywiście nie za dużo takich owoców, raz na jakiś czas, <laughs> ale chlapią. No to też jest bardzo soczyste. Troszkę mniej niż arbuz, ale też widzę. My nie przepadamy za melonami, ale kurki widzę lubią. Tak, szefowa? Hmm? No jedzcie sobie, jedzcie. Oczyszczam grządkę i tyle pięknej trawy, takiej soczystej, takiej grubszej. I zaraz dostaną drugą porcję już dzisiaj. No czekajcie. Zobaczcie, jaka pyszna trawka. No, pyszna, soczysta, taka grubsza troszeczkę, ale posiekałam im, żeby im się lepiej jadło. No, superowa. Kto leci? Grażynka, idziesz? No chodź, chodź. Co znalazłaś? Znalazłaś listek z mniszka. No, widzicie? Ta jeszcze lepsza trawka jest, bo taka grubsza troszkę. Co ty masz za pióro na grzebieniu, Zocha? Super trawka, nie? A Jagoda jajeczko składa. Mm-hmm. A melon już zjedzony cały. No, Grażynka, widzisz? Tutaj można się kąpać w tym. Tutaj jest fajny piaseczek. No, można się tu kąpać, Grażynka. Fajna ziemia okrzemkowa jest. A te się tam grzebią w tej brudnej ziemi takiej. I jeszcze dziobią się na dodatek. I biją się. Mało miejsca macie? Zamiast tam iść do tego piaseczku, do tej ziemi czystej, takiej zdrowej dla was.
Co wy tu w tej brudnej ziemi? O matko, jak wy wyglądacie? Jak wy wyglądacie? Czarnuszka, jak ty wyglądasz, matko. Hm. Matko, oczy se pozasypywały. Jezu, zobaczcie na Zośkę, jaka czarna. Nie no, czarnuszka to naprawdę wygląda. Cała skóra ta jej tu różowa. Zobaczcie. Całą ma brudną, czarną od ziemi. Hm. Matko. <laughs> Jak ty wyglądasz, co? No, oczy sobie całe zasypałaś, pewnie. Matko.
Obiadek podano. A twarożek pierwszy wyjadacie. Hmm? Dzisiaj było generalne sprzątanie kurnika, łącznie z malowaniem ścian, malowaniem żerdzi, tym środkiem, tą farbą taką specjalną, która zapobiega rozwojowi jakichkolwiek bakterii i wszystko ładnie pomalowane. Świeża ściółeczka zarówno z konopi, jak i tutaj trocinki. Wszystko pięknie pomyte. Świeża woda, świeże ziarno. Także kurki mają czyściutko. Oczywiście często im sprzątam, ale malowanie jest raz na jakiś czas, a jutro pierwszy dzień lata, więc kurki pięknie przywitają lato w odświeżonym, pięknym, pachnącym kurniczku. Proszę bardzo, ziarno. Już Wam otwieram, bo miały zamknięte na czas sprzątania. No już otwarte. Możesz, Stefan, iść sprawdzać, proszę bardzo. Idź, sprawdź, tak. Zawsze jak posprzątam, to on zawsze przychodzi sprawdzać, czy wszystko jest w porządku. Tak? Spra- sprawdź, sprawdź. Wszystko tam się zgadza. Jest tak, jak było. No. Zgadza się? Kto idzie następny? Czarnuszka, idziesz sprawdzić? No. Tak samo jest, jak było. Co ty robisz? No, kto teraz idzie? No, tr- trociny są, chyba były trociny. Hmm? No dobrze.
Nie mam nic. Wszystko wam już dałam, co miałam dać. Mhm. No tak. No co wy jeszcze chcecie? No przyleciałyście tutaj. Przecież ziarno wam już przyniosłam. No trawy miałyście całe wiadro dzisiaj. Jeszcze tam zostało trochę. O, nawet masz w dziobie. Jedna i druga ma w dziobie. No. Dużo miałyście wszystkiego dzisiaj. <laughs> Nie wsadzaj tam dzioba, bo ci zostanie w siatce. No tą trawę koniecznie chcecie, jak macie taką samą tam. Idę już zamknąć moje kurki w tamtej części, bo już jest godzina dwudziesta pierwsza i teraz już tak sobie u-, ułożyłam, że po dwudziestej pierwszej zamykam je tam i one sobie już tam później idą spać. Tak? Zaraz dostaniecie rzodkieweczkę i tam pójdziecie.